Siemandero, uszanowanie. Panowie i panie. Jak robiliśmy turbo, to jest dolot do turba i to jest rura z bizona. FI 70 w środku ma. I to fajne było, bo założona pyk pyk. Cyk fuch, nie? Ale to jest zły pomysł i musowo to wymienić. I dzisiaj będę to wymieniał. No i zaraz będzie troszkę galamacji. Trzeba odkręcić maskę, zdjąć. Parę złotych trzeba było zainwestować w części. Czyli rura FI 70 metalowa. Kupiłem metr rury. Mam nadzieję, że mi ona wystarczy tutaj do tego mojego dzisiejszego dłubania. A czego zmieniam tą rurę? Bo ona tutaj, jak zakręca tutaj, o załóżmy na mnie, ona pęka. Tak ja sobie robił paski. Silnik jest zrobiony. Nawet jakby nie był zrobiony, wiadomo, no to szkoda, bo zrobi się dziura, no to pójdzie kurz, pył w silnik. Patrz ta pan, szyby nie ma. Pan Jacek tak orał. <laughs> Już mu szyba wypadła, bo chciał drzwi otworzyć, nerwowo pewnie było gorąco i wypchnął szybę. Szyba się nie zbiła, ale wypadła i nie było czasu zamontować, ale powiem wam, że się fajnie jeździ, bo jest przeciąg taki. <laughs> Gorzej jakby deszcz padał. Dobra, jedziemy na bojowe stanowisko. Tam, gdzie będzie widno, ciebie widzą, ty wszystkich widzisz. Bo to mnie zwariował, Holender jasny, kurde bele, co jest? Znowu linka? Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to widać, ale... No szalał chyba. Ma. W koło się kręci. <laughs> Dobra, jedziemy. No coś mu się kurde porobiło, patrzcie. Ja pierdzielę. <laughs> No szalał chyba, o. No, pewnie licznik już... Chyba, że to wina linki, ale nie wiem. Bo licznik poszedł się... No, na 500 obrotach się zatrzymał. No, spadaj, kurde. On obroty liczy, mu to godziny teraz lecą. <laughs> Kurde. Zaraz trzeba kupić licznik. Jakaś na stację diagnostyczną to zgłaszać, czy jakoś tak chyba, kurde. Kurde bele, o. I już prawie 50 motogodzin było zrobione, a teraz nie będzie wiadomo ile. Nie będzie liczyło. Wyciąganie siatki, maski. Podstawowa pierwsza czynność. Mały demontaż.
Mały?
O.
Kurde bele, o. Patrzcie, tutaj mam tak. Tu się chrzaniło, o. Trzeba było tam podsmarować kitem takim specjalnym. Jakie może nie? <laughs> Może tę rurę trzeba jeszcze będzie przepraszać, ale raczej nie.
Już nie.
Nie, ona jest słaba. Jakby ktoś taką rurę chciał kupić, to odradzam. Pęka. Tak na zgięciu. Może wibracje, ruch, coś. No i tutaj już widać, że to jest coś dla niej robiło. I co? Tutaj trzeba silikonem tylko podsmarować to. Bo taka spirala jest tutaj. Ej, może starczy te rury. Co kupiłem? Zaraz wam pokażę, jakie sobie kupiłem zabawki. Dzisiaj klocki do roboty. Takie mamy zabaweczki. O.
To jest to?
No. Czekaj. A tak o będzie teraz. Będzie podwójna rura szła. O. Ty, też patrz, taka sama rura jest. O. 70. No rurę to mi z internetu żem zamówił. Cztery kolanka takie. Ale nie będzie. Dobra, zeszło. Dobra. Rura taka o fi. 127 zł za metr. Zapłacił ja. Polskich nowych. Nie dolarów. Jedną kupiłem taką sobie, jedną niebieską. A to mi przyszło. Zamówili mi chłopaki ze sklepu. O. I to coś będzie w ten deseń szło do góry. Jedno z drugiej. To nie pójdzie dużo tych rur tych. Te rury jeszcze zostanie ile? Kurde bele, patrz pan. <laughs> Nie?
Niekoniecznie.
Dobrze będzie. Jeszcze na drugi traktor się kupi zostanie kiedy jaki. Widziałeś to? No. Tylko tu trzeba będzie dać przedłużkę taką. To jakieś fachowce na trytitki połapały. <laughs> Andrzej, czekaj, tak trzeba zrobić, żeby dobrze było.
Żeby do tura nie przeszkadzało.
No. Ale jak tamten wąż był dobrze, to i to będzie dobrze. Tu się da taką, czekaj. A ten? Nie. Czarny, bo niebieski się będzie za bardzo w oczy kidał, chyba że szprajem się go sprajuje.
Tak. 1, 2.
Jedno trzeba będzie dać tutaj o taką. No to, kurde, bele to będzie za... Utnie się. I myślę, że w to też wejdzie, z tamtą rurą się złączy, nie? Kurde, mol, widziałeś?
To tylko będzie mały złączek jakiś, nie? Do rur.
Czego? Tylko?
Nie.
A jakich?
Nie, dobrze będzie, nic.
No dobrze będzie, panie Jacku. To obliczone je. Wszystko. To by było dobrze, tu by weszło, ale za krótko. Żeby to była dłuższa rura, to by było zicher. Tu się rureczko przydłuży. Kawałek rurki, a i tutaj tej.
Ale teraz wszystko lipę robię, patrz. No to co te gumy na światłach są. No to popękało.
A w kołach?
Ile, rok czasu?
Dobra, bo zapomniałem kamerować normalnie. Kurde bele. Dobra. Tu kawałek sobie uciąłem stąd. Będzie szło sobie tak. Tu będzie kawałek rureczki. Ile ta rurka powinna mieć? Żeby tak było dobrze. No jakieś 19 centymetrów. 19 centymetrów trzeba uciąć rurkę. Gumóweczką. I co zakładamy, jak coś chcemy ciąć gumówką? Okulary ochronne, no właśnie. Idę po okulary. Krzycho płucze ten opryskiwacz. Okulary mamy, zakładamy, hops. I można iść dłubać teraz. Tu jeszcze rzucę okiem. No tak. Tu trzeba dać rurkę, na ściski się da. Dwa i będzie, nie panie? Andrzej. O, widziałeś? Aha, tu trzeba ściskać jeden tutaj. A tu będzie drugi, dobra. Wszystko wiem. No i dzisiaj prace zakończone na tym etapie, bo muszę sobie jeszcze kupić taką rurę FI 70 silikonową 45 stopni. A w tym miejscu, że będzie. Tu i tu będzie wchodził. Po maskę.
Siatka. Się wytnie.
Tak. Także dalsze prace remontowo-wykończeniowe dopiero jutro. Pan Jacek będzie jak zamościł, to kupi tą rurę, bo wiedziałem, że jest. Bak się zdejmie. Się dociągnie, bo 50 motogodzin już prawie przeleciało, 40 coś tam. 50 można by powiedzieć. I trzeba głowicę dociągnąć jeszcze raz kluczem newtonometrycznym. No, także jutro ściągamy bak. To się tego. I trzeba to zrobić fachowo, no już. Miałem rurę tą <laughs> rurę tak już spawana. Patrzcie, tutaj było. Fachowa rinka, już tu kładba spawy. Ale cieniutka to blacha jest. Jak już robi, to już zrobić, nie? Ja kupiłem kolankę i liczyłem, że to pójdzie w górę tutaj, zobaczcie, ale to nie przewidziałem, że tu maska idzie. Holender. Aby masce dziurę zrobić, <laughs> kurde. Nie, dobra. Jutro się skończy robotę, także zapraszam jutro. Chyba że będzie lało jak cebra. Ale myślę, że jutro będzie ładna pogoda.
I się skończy jutro Ursusika. I olej mu się zmieni. O właśnie. Olej miałem zmienić już wcześniej, ale nie było jak. Po 50 motogodzinach będzie wymieniony olej. Do filtra się zobaczę tego bąka. I będzie elegancko. Także tak to. No, także pozdrowionka. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Jeszcze pan Jacek takiego gościa z dożynek przywiózł. Pijany w trupa. O. Andrzej, ej, ej, Andrzej! Kurde, bele nie dobudzi. Takie jajca. Dożynki były u nas, ale się skończyły. 18 to było. Zenek śpiewał. A ten tak Zenka słuchał, ten o, ten na wozie. <laughs>